Wirujący ogonek to przynęta, bez której nie wyobrażam sobie wyprawy na okonia. Jestem Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Tail Master marki Pro F L to dzisiaj zabrałem ze sklepowej półki i mam zamiar zapolować na okonie. Te maluchy zazwyczaj kojarzą się nam z okoniami, natomiast udało mi się złowić już wiele sandaczy, szczupaków, kleni czy nawet boleni na wirujące ogonki. Takiego pasiastego, duża paletka. Zobaczymy, czy okonie się tym zainteresują. Oj, już było branie z opłatu. Ale w to prują. O, trochę większy. O, już ładny okonek. No. Ale zabawa wam powiem jest przednia. Piękne rybki. A link do tych wilków znajdziecie oczywiście w komentarzu.